Analiza indeksów według technik Fibonacciego. Witam Państwa siedemnastego stycznia. Ponownie nie wygląda to najlepiej na tle rynków bazowych. Dość ciekawie rozwijał się ten ruch wzrostowy, ale w okolicy strefy oporu dwa tysiące czterysta dwadzieścia siedem trzydzieści dwa no popyt ewidentnie zwątpił w swoje możliwości. W tej chwili mam, mamy do czynienia z ruchem korekcyjnym. No nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie no, pozytywny sentyment utrzymujący się jednak na rynkach bazowych. U nas wygląda to trochę gorzej, choć notowania utrzymują się cały czas ponad eksponowanym już wczoraj przeze mnie węzłem popytowym Fibonacciego dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiemdziesiąt cztery. Jego zanegowanie to możliwość jeszcze większego wzrostu, jeszcze silniejszego wzrostu presji poda-, podażowej. Wtedy należałoby zwrócić uwagę tutaj mniej więcej na rejon dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć, zniesienie pięćdziesięcioprocentowe z górną linią kanału trendowego. Te dwa elementy powinny powstrzymać podaż. Gdyby stało się inaczej, powrócilibyśmy najprawdopodobniej w okolice strefy dwadzieścia dwa trzydzieści dwa bądź węzła, z którego wystartował tak naprawdę ten impuls popytowy dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na kontraktach podobnie nie udało się niestety przedrzeć ponad przedział dwa tysiące czterysta czterdzieści czterdzieści trzy, choć podobnie jak w przypadku indeksu WIG dwadzieścia, na razie kontrakty utrzymują się ponad istotnym przedziałem wsparcia dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt sześć. Jak widać, strefa wzmocniona w postaci przebiegającej tutaj median line, a także, co istotne, linii kanału trendowego, więc to jest dość istotny, istotny przedział cenowy. Jego zanegowanie byłoby sygnałem negatywnym, zapowiadającym ruch w kierunku węzła dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt dwa. No i tym samym, gdyby również i ten przedział nie utrzymał naporu podaży, powrócilibyśmy w okolice przedziału dwa tysiące trzysta siedemnaście dwadzieścia trzy. No, pozytywny sygnał to oczywiście przełamanie strefy dwa tysiące czterysta czterdzieści czterdzieści trzy wytyczonej na bazie zniesienia trzydzieści osiem przecinek dwa całego impulsu, impulsu podażowego. No widać właśnie, jak wiele różni nas w tej chwili od niemieckiego indeksu DAX, który konsekwentnie zmierza do tej średnioterminowej, szerokiej bariery podażowej dziewięć tysięcy dziewięćset, dziesięć tysięcy pięćset. Tutaj spodziewałbym się wzrostu presji podażowej. Jest to dość według mnie newralgiczny przedział już właśnie z punktu widzenia takiego horyzontu średnio czy nawet długoterminowego na wykresie indeksu niemieckiego.
S and P, znany nam już wykres tygodniowy ze strefą tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześćdziesiąt osiem, zapora podażowa Fibonacciego, jednak no, widać po charakterze tego spadku, próbie wykreowania kolejnego impulsu popytowego, że no, obóz byków ma się na razie nieźle i o pierwszym zagrożeniu moglibyśmy mówić w momencie przełamania poziomu tysiąc osiemset jedenaście i tej przebiegającej tutaj w pobliżu median line. Dużo istotniejszy sygnał słabości to zanegowanie strefy tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt osiem. Dziękuję.